Ejo, o, mamy nowy sklepik, bo poprzedni się rozsypał i nic z nim nie było i mamy po staremu samouczek. Więc musimy tutaj kupić już te podstawowe rzeczy i rozpocząć naszą podróż. Siup. Chleb. Ok, chleb będzie tu. Siup. Płatki tu. No tak, cena jeszcze. Dobra, cena się mi automatycznie robi, więc bez różnicy. O. Ok. Wait. Ło, przyszedł pan. Szybko poszło. Czemu w ogóle mi czas nie idzie? Nie mam pojęcia. Pięć. Dobra. O, karta. Dziesięć. Oh yeah. Cyk, sześć. Teraz możemy kolejny produkt kupić. Czyli to. I to. O nie. <laughs> Zabraknie nam troszeczkę. No to idziemy póki co kupić, kupić sobie samą mąkę. O, żeby było porówno na jednej i drugiej półce. O, mój market ma dużo do zaoferowania. Na przykład nic. Ach. Od ostatniej aktualizacji zmieniło się bardzo dużo. Mamy, możemy podłogę, możemy paintować sobie, a przede wszystkim mamy więcej mebli. Tutaj mamy takie narożne i tak dalej, mniejsze, większe, większe też te frizery i w ogóle nowe półki do magazynu i oczywiście możemy sobie kolory brać różne, na przykład czerwony, tylko oczywiście to wszystko troszeczkę droższe będzie, <clears throat> ten kolor, ale nic poza tym. Tutaj się za bardzo nic nie zmieniło, poza tym, że jak ulepszymy sobie sklep, to będziemy mieć opcję kustomizacji go, bo tak to, no to cóż, podstawowo, podstawowo jest. Dobra, ludzie czekają i trzeba ich coś robić. Dobra, siup, siup. Dobra, zamawiamy kolejne produkty. To i to. Dobra. Pasta? Nie, wcześniej ma być olej. Zaraz tam przyjdę, nie bójcie się, kochani. Teraz to, to będzie tu. U, zmieniła się trochę tego yy, skórka, że tak to powiem.
Superowo. Bombastycznie. I teraz to kupujemy. I mamy w sumie wszystko. Siup, siup. Dobra, teraz tak. To go potrzebujemy jeden. To jeden, to ten to jeden, to jeden i to jeden. Tego wszystkiego potrzebujemy po jednej sztuce. Ogólnie to będzie nas kosztowało jakieś hmm, dziewięćdziesiąt siedem, no dziewięćdziesiąt siedem, osiemdziesiąt. Więc trochę potrzebujemy jeszcze. Ale no trudno, poczekamy. <clears throat> A i co najważniejsze, co się tu zmieniło? Optymalizacja podobno jest na o wiele wyższym poziomie. I z tym się muszę zgodzić, bo jak jest samouczek już, to normalnie nie ma spadków F P S dość mocno. A i wydaje mi się, że przy okazji kasa jest ładniejsza. To ładnie odbija. <clears throat> Ale to tylko takie odczucia. To tam go wie. dziewięć. Ma pan, elo. Dobra, chcę sobie po kolei to już wziąć. Chleb. Ok, chleb. Teraz to. Siup. Zium. Dobra, już idę, niech pani nie... No, poczeka chwilkę. Siup, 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 siup. Ok, mamy to. O nie, to się kończy. Mąka. I płatki też i w ogóle wszystko. To by pomyślał. To weźmy. To i to kupmy. Cyk. Och. Dwa dolarki dostało. Perfekto. Tyle, ile potrzebuję do życia. Poza tym trzeba będzie rachunki jeszcze opłacić. E, to luzik. Chodźcie, ludziska, do mojego marketu. Dam wam wszystko, czego nie da konkurencja. Ale drożej. O, a, a tej pani jeszcze wcześniej nie widziałem na poprzedniej wersji. Kurde. A tej pani co, świecą się włosy? Nie świecą się. Hm. To pewnie ta druga bliźniaczka. Dobra. Zium. Ech. Potrzebuję jeszcze z dziewięciu os-, dziewięć osób obsłużyć. Hm. Trochę zejdzie.
Co to było? What the fuck? Nie mam pojęcia. E, tak, płatki. Siup, kupione. A, bo one za sześć dolców chodzą. Ulala. Na bogatości. Mój sklepik jest. Mm, dziewięć. Sześć. Ok. Mówi mi, żebym zaświecił, ale miałem moda, który mi to zaświecał, tylko nie pamiętam na którą godzinę. Coś mi się wydawało, że gdzieś o sz-, y, osiemnastej powinien być, ale jest już późno. Hmm. Poczekam chwilę. Mo-, a może o ósmej? Nie, po prostu się nie działa. Trzeba to będzie naprawić. No niestety, no niestety. Halo, przyjdzie ktoś tu jeszcze dzisiaj? O, przyszedł. Chyba tylko rozmienić przyszedł. Mhm. O, jego brat bliźniak, kto by się spodziewał? Witaj pana. No, ten przynajmniej jak człowiek. To fy. Jak? Nie widziałem go. Hmm, chyba się skończyło. Produkty susu. O, zrobiliśmy. Dwa susu, płatki. To muszę zamówić sobie jutro. Dobra. O nie. Najgorzej, muszę dopłacić. Czy zapłacić później. Nie podoba mi się to, ale dobra. Dobra, Biedronka znowu wzywa. Dajemy <laughs> pudła na środku korytarza. A właśnie, tylko otwórzmy sklep, żeby już godzina szła. Siup.
<clears throat> Za ile nowa licencja? Trzeci poziom dwieście dolców. Mhm. Ach. Kiedyś to zdobędziemy. Może. Chyba że weźmiemy sobie pożyczkę. Bierzemy. Aha. Tak, potrzebujemy na pewno lodówki jakieś. Double fridge. E, tylko nie wiem, czy raz, czy dwa razy. Cheese, bottled water, milk. Dwa razy będzie potrzebował. E. Dobra. Bierzmy to. Teraz y, produkty. E, czyli tak, to. Dobra. Dobra, starczy mi, żeby kupić drugą lodówkę? Nie. No to bierzemy jedną lodówkę. Dobra, chodź tu lodówka jako pierwsza. Tak, o, na wejściu sobie wstaniesz. Okej, nie to. O, woda jako pierwsza musi iść. Mleko damy sobie pod wodą. Mhm. To tak, mamy teraz jeszcze to. Mam lekkie obawy, że tekstury tego się pogorszyły, ale nie jestem pewien. Okej, jajka tu. Serek. Serek topiony. I kawa. Dobra, bo ludzie czekają w kolejce. Dobra, dziesięć, siedem. Dobra, nie idzie nam najgorzej. To jeszcze kupmy sobie podwójnie. I bierzemy. Siup. Trzeba tylko... Y, nie tutaj. Teklu.
Dobra, dobra. Hmm. Dobra, mamy ładnie wszystko ogarnięte. Nową sekcję proponuję mi, żeby też kupić. Ale ja się nie posłucham. To szybko, bo to drogie jest ta sekcja. E, gdzie to był? Uh-huh. Jestem ślepy, jestem ślepy, jestem, jestem ślepy. Tutaj. trzysta pięćdziesiąt. E, to nie tak nie aż tak drogo. Ale póki co to mam dużo miejsca. Mało produktów. Czoko, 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 chleb, płatki. No, siup. Ach, uzupełnianie sklepu wchodzi na nowy poziom. O, siup, odkładamy jak Biedronce. No ale też bez przesady, nie będziemy robić jak poprzednio, żeby mieć mnóstwo kartonów na ziemi. Teraz będziemy mieć tylko część. O, to wy już czekacie. Dobra, chodź babo. Tu też przy pani. Zmazał się pani makijaż. Ty, ona taka niska jest. Ale krasnal. A nie, po prostu wszyscy są niscy. A ty? Nie, chłopiec wysoki. Dobra, pokażcie mi, jaką tu przebitkę mamy. trzy złote profitu, trzy złote profitu. W sumie prawie wszędzie mamy po trzy złote. Pewnie na wodzie mamy, o, malutko. Na mleku też malutko. Ech, dzień jak co dzień. Siup, światełko. Dobra, zamówmy jeszcze po jednym tym. No, nie będziemy stać, co prawda. No to coś ważniejszego. Herbatę. Ło, ale klimatycznie teraz jest tutaj na zewnątrz. Siup. Siup, siup. Osiem. Masz osiem złotych i nie marudź, jak to się mówi. Cyk. Dobra, masz. Ok, ok. Nie chciało mi się prosto wydawać. Jestem leniem.
Dobra, jeszcze popatrzmy sobie. Hmm. Tak, kiedy by chciał bank, żebym mu zapłacił? Nie wiem. Ej, czekaj, czemu tak dużo? Nie. Nie no, moim zdaniem było warto. Mamy więcej przedmiotków. I dzięki temu więcej ludzi będą płacić. Hehe. Hehe, hehe. Siup. Bierzcie wszystko, moi drodzy klienci. To jest dla was. Lekko powyżej ceny rynkowej, ale dla was. Om, niom, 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 niom. Podoba mi się twoja zakupowość. Dobra, chyba już nikt nie przyjdzie. Lewo, prawo. Znowu lewo. Tam ktoś idzie. A zobaczymy, czy to do mnie, czy to jakiś pijok. Patrzmy na niego przez szkło. Z białym garniturze idzie. No nie, serio? Nie podoba mi się to, ale dobra. Jesteśmy dziewięćdziesiąt na plus. Open. Cheese i milk się zmieniło. No, idealnie. Leciutko powyżej ceny z marketu. Dobra, chleby. Siup. U, płatki wziął. To już nie jesteśmy Biedronką. Żegnaj, podróżniku. Ech, teraz trzeba oczekiwać na nowych klientów. O. Nie wiem, dajcie znać, czy chcecie, żebym skipnął początki, czy lecieć e, od nowa te początki. Ej, tam nie ma prawie kawy. Kawę prawą prawie całkowicie zabrali. Siup, siup, już mi. Już tu, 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 tu dwie kawy.
A zostało mi jed-, została mi jedna kawa, śmiesznie. Dobra. O, równe dwadzieścia. Łatwiutko. Dobra, popatrzmy sobie w ten sposób na market. O, tak. Patrzymy, co kupuję. Wodę. Oleje. Nie, teraz herbatkę kupuję. O, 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 o. Siup. Najważniejsza jest czystość w naszym sklepie. Ech, zgadzam się z tym. Dzięki temu mamy troszeczkę dolarków. I ile mamy czasu na spłatę tego z banku? Trzy dni. A to sto pięćdziesiąt siedem tylko. Łe! Ja myślałem, że to jakieś, nie wiem, czterysta będą od razu, żeby spłacić. To nieźle. Przecież my zarabiamy w końcu. O, mogę wejść mu na głowę? Nie. Hopsa na rowerek. I na to. I na to. <gasps> Nie da się na to. A. Bo na to, o. Nie da się już na to wyskoczyć. Ale żal. Jaka, jaka, jaka ja nie po prostu... Nie. No i straciłem cały sens grania w tą grę. Co ja mam teraz zrobić? No to już mogę patrzeć tylko na ludzi, jak coś kupują. Mhm. Choć mi się to nie podoba. Dokładnie. Dobra, wszyściutko. Już, już, już. Odliczone. Mamy całkiem pokaźny zarobek, więc faktycznie może skończymy samouczek. Jeszcze w tym odcinku. Czytaj, chyba to będzie tylko ten dzień jeszcze. Siup, siup, ale tu dużo ludzi. Ej, a na tą drabinę mogę się spinać? Hmm. O, z tego skoczymy. Nie można. Szkoda.
Ach, pojawianko w kasie jest najlepsze. Dobra, dwadzieścia siedem dla mnie. Mhm, mhm, mhm. Światło, światło, światło. Och, światło. Nie. pięć, dwa, trzy, cztery. Siup, siup. Uuu. Dobra. Możemy tu zrobić. Możemy sobie kupić sekcję. Ha. I co ja teraz zrobić, jak tutaj mi się rozbudowało? Tylko w tył. To też pozmieniali. No nie, drzwi wróciły tutaj, gdzie nie powinny być. Nie, nie, nie. Aż myślałem, że będzie tak pięknie. Żal. Jeszcze sufit, ale mi ktoś tu kiepsko pomalował, ale tutaj ślady. Szkoda gadać. No i co? Już nikogo nie ma no tutaj. Ja cię kręcę. No cóż, musimy jakoś sobie poradzić. Kończąc dzień. Siup. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hejo!